Decyzja jest ostateczna, gdyż sąd apelacyjny oddalił odwołanie. Stowarzyszenie Marsz Niepodległości nie zorganizuje cyklicznego zgromadzenia na 11 listopada w latach 2024-2026. Postanowienie sądu apelacyjnego jest. Były oficer CIA napisał, że Tusk został wprowadzony w życie w wyniku finansowanej przez Unię Europejską kolorowej rewolucji, której celem było zakłócenie wschodzącej Polski. Jest trującą pigułką, która służy interesom jego zagranicznych państw. Kolejny amerykański polityk odniósł się do słów Donalda Tuska. Donald Tusk nie ma pojęcia o dyplomacji i demokracji i z pogardą traktuje wybranych senatorów USA. Tusk jest lekceważący, niegrzeczny i obraża naród amerykański. Pięć gwiazdek. Dawać CPK.